Ten młody mężczyzna, jak wiecie, nazywa się Bartek. Bartek jest trochę nieśmiały, dlatego gra na gitarze rękami.
Jeszcze raz dobry wieczór.
Uwaga. Bartek. Bartek najbardziej...
Przepraszam was, przepraszam was za chwilę.
Zepsułeś sobie gitarę w rękę? Bartek, Bartek tak naprawdę się założył z kolegą, że, że da radę zagrać na gitarze koncert. Na razie przegrywa. Zepsułeś po prostu. Trzeba było zapłacić więcej. Kupiłeś tanią.
Nie tanio, tylko zapożyczone.
Okej. Słuchajcie, to jest po prostu budyń. Brawo i oklaski. Tak wygląda budyń. On tak robi za każdym razem. I teraz tak, to nie jest żart, ale to jest kisiel. Kisiel, Kisiel lubi w życiu tylko jedną rzecz. Nie, dwie rzeczy. Lubi siebie oraz swoje odbicie w lustrze. Marek, Marek Kisieliński, brawo i oklaski. Marek Jan Kisieliński oraz jego gitara, brawo i oklaski. Ten młody mężczyzna, ten młody mężczyzna nazywa się Piotr. Piotr w tym roku dostał na komunię ubranie po starszej siostrze. Funky Kowal, gitara basowa, brawo i oklaski. To jest Paweł. Paweł interesuje się biologią, głównie rozmnażaniem. Z tego powodu ma już trójkę dzieci. Paweł Stępień, bębny.
All the other kids with the pumped up kicks, you better run and run. Outrun is gone. All the other kids with the pumped up kicks, you better run and run. Faster than my bullet. All the other kids with the pumped up kicks, you better run and run. Outrun is gone. All the other kids with the pumped up kicks, you better run and run. Faster than my bullet.